Rodzina na święta.
Kiedy dać dziecku telefon? W dzisiejszym świecie technologia staje się nieodłącznym elementem życia każdego z nas. Telefon komórkowy, niegdyś luksusowy gadżet, dziś jest narzędziem codziennego użytku. Z jednej strony ułatwia życie, z drugiej niesie ze sobą szereg wyzwań, zwłaszcza dla rodziców, którzy stają przed pytaniem, kiedy dać dziecku telefon. I przede wszystkim, czy kontrolować jego korzystanie. To pytania, które stawiają sobie coraz liczniejsi rodzice, biorąc pod uwagę rosnący wpływ technologii na życie dzieci i młodzieży.
Wydaje mi się, że jest jedno rozwiązanie, ale ono jest najtrudniejsze. To znaczy trzeba poświęcać dziecku czas.
Bardzo limitujemy, bardzo się staramy o to, żeby Julek faktycznie nie miał tego telefonu.
Z danych przedstawionych przez Fundację Bezpiecznego Internetu wynika, że aż siedemdziesiąt dwa procent dzieci w Polsce posiada swoje telefony komórkowe, a średni wiek, w którym dziecko dostaje pierwszą komórkę, to dziesięć i pół roku. To wczesny moment, zwłaszcza biorąc pod uwagę, jak bardzo technologia wpłynęła na społeczną interakcję i samodzielność młodych ludzi. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się dylematom, które towarzyszą rodzicom w kwestii dawania dzieciom telefonów. W odpowiedzi na te pytania pomogą nam trzy małżeństwa. Maja i Krzysztof Sowińscy, małżonkowie od siedmiu lat, rodzice trójki dzieci, Róży, Jazona i Idziego. Prowadzą fundację, która łączy twórczość artystyczną z ewangelizacją. Angażują się w projekty muzyczne i społeczne, organizują koncerty, wydarzenia modlitewne i wspierają młodzież oraz osoby wykluczone.
Musimy się mierzyć z wyzwaniami dotyczącymi internetu, mediów, telefonów i tak zwanej w ogóle technologii. Nasi rodzice nie mieli tych tematów w ogóle. Albo w bardzo dużo mniejszej skali.
Mm.
Natomiast my dzisiaj tak naprawdę musimy wypracować jakieś nowe metody i wydeptać nowe ścieżki. I, i tak jak sobie obserwuję, to mam wrażenie, że, o, że rodzice dzisiaj są kurczę w lesie, jeśli chodzi o to, jak poruszać się w tym takim medialnym świecie i jak uczyć tego dzieci, żeby im to nie szkodziło.
No, warto się edukować, nie? Żeby zobaczyć.
A gdzie ty się edukujesz?
W internetach.
A, i tu się mam.
<laughs> Czyli wiesz, używam tego medium, no bo internet i cała ta technologia jest trochę jak nóż. Możesz nim posmarować chleb, a możesz nim też zrobić zgoła odmienne rzeczy. I myślę, że tutaj chodzi o to, żebyśmy wiedzieli, jakie konsekwencje ma używanie na przykład mediów społecznościowych dla nas i dla naszych dzieci, bo to nie jest tylko tak, że to ma konsekwencje dla dzieci, to ma konsekwencje także i dla nas. I wielu z nas już się z tym boryka.
Jest to tak zwane uzależnienie dopaminowe. Są różne no, przebodźcowania i tak dalej, mgła mózgowa, no, mnóstwo takich różnych tematów. I one w dużej mierze wynikają właśnie z nadużywania technologii, z nadużywania bodźców w formie wizualnej, które nie są do końca dla nas zdrowe, szczególnie w jakimś tam, na jakimś pułapie. Więc no, my wiemy, że nasze dzieci nie chcemy, żeby używały aktywnie telefonów czy jakichkolwiek innych technologicznych tematów typu iPad, komputer do pewnego momentu. Dla mnie to jest minimum dwanaście lat. Dziecko no, nie potrafi sobie dozować takich przyjemności, dlatego my potrzebujemy mieć nad tym kontrolę i dzisiaj nasze dzieci nie używają żadnych cyfrowych gadżetów bez nadzoru ścisłego. Czyli że my widzimy, co oni robią, słuchamy, czego słuchają, czego oglądają, jak dajemy im do oglądania jakąś bajkę, co jest rzadkie, raczej raz w tygodniu, to mamy kontrolę nad tymi treściami, które one oglądają.
No i już widzę, jakie to jest wciągające dla nich. I że one też chcą, bo widzą, że my z tego korzystamy i to jest też taka, no, taka wskazówka dla nas, nie? Że, że jeśli możemy nie korzystać z telefonu przy dzieciach, nie korzystać w takim sensie, że się zawieszamy na nim, bo co innego wysłać wiadomość czy zadzwonić, nie? No to, no to, to do tego służy, ale ja bardzo się źle czuję, jak po prostu wiem, że uciekam tam, nie? I że, i że się to dzieje w towarzystwie dzieci i one mnie obserwują i widzą, gdzie ja uciekam. I zauważyłam, że w momencie, gdy zaczynają odczuwać nudę, to też mówią, a możemy bajkę, czyli kojarzy im się to, że to jest miejsce, do którego się ucieka, nie? I myślę sobie, o nie, one nie, nie mają się uczyć tam uciekać, nie?
No, dzieci naśladują, nie?
No dzieci naśladują, więc, więc też przykład y, nasz znowu jest bardzo ważny.
Chociaż tutaj, wiesz, też mała gwiazdka pod tytułem, że ja chciałbym, żeby moje dzieci od pewnego pułapu wiekowego umiały się posługiwać telefonem, no na przykład w sytuacji jakiejś awaryjnej, nie?
Mm.
Żeby umiała zadzwonić, żeby umiała wybrać numer, żeby mogła, no czasami technologia też ratuje życie i tutaj nie chodzi o to, żeby robić z dzieci technologicznych analfabetów, bo w takim, w takich czasach, jakich żyjemy, raczej to może też krzywdzić, nie?
Ja też mając porównanie, jakie są w odbiorze dzieci, które nie mają dostępu powszechnego do telefonów, a jakie są dzieci, które mają ten dostęp powszechnie i mają ten telefon w kieszeni, to jeju, to jest niebo a ziemia. To jest po prostu człowiek, z którym masz kontakt i, i człowiek, który jest gdzieś w eterze i, i nie możesz się z nim porozumieć.
Hmm.
I to jest dla mnie, nie wiem, przerażające poczucie. Ja też wiem, z czego to wynika, bo też nieraz jako rodzice po prostu yy, Potrzebujemy bardzo odpocząć i chcemy mieć spokój i to jest takie proste dać im ekran, nie? I, i wtedy rzeczywiście ma się spokój. <laughs> Tylko jak sobie myślę, jaka to jest cena tego, że te dzieci nawet jak godzinę oglądają bajkę, to one są potem rozwalone, nie potrafią zacząć się bawić. To po prostu mam realnie poczucie, że to wyssało z nich jakąś kreatywność, jakiś w ogóle przepływ witalności, że one gdzieś zniknęły w jakiejś czarnej dziurze, nie?
Z danych opublikowanych przez Instytut Badań Społecznych wynika, że sześćdziesiąt sześć procent rodziców w Polsce przyznaje, że nie czuje się przygotowanych na to, by odpowiedzialnie wprowadzić dziecko w świat nowych technologii. Co więcej, trzydzieści dziewięć procent z nich nie wie, jak skutecznie kontrolować czas spędzany przez dziecko przed ekranem telefonu, a pięćdziesiąt cztery procent rodziców obawia się, że ich dzieci spędzają zbyt dużo czasu na telefonie, co może prowadzić do problemów zdrowotnych i społecznych, takich jak uzależnienie czy osłabienie więzi międzyludzkich.
Uzależnienie od telefonów, od sieci e, jest jednym z uzależnień behawioralnych, które mm, tak naprawdę mają bardzo wiele wspólnego z uzależnieniami od substancji.
Nie da się też tego całkowicie jakoś wyeliminować z życia, bo chociażby dzieci widzą, jak rodzice korzystają, tak?
Kiedy dać dziecku telefon? To pytanie staje się coraz bardziej skomplikowane, zwłaszcza w kontekście rosnącej roli internetu w życiu młodych ludzi. Telefony to nie tylko narzędzie do komunikacji, ale także brama do świata mediów społecznościowych, gier komputerowych i internetu, pełnego zarówno edukacyjnych zasobów, jak i potencjalnych zagrożeń. Rodzice stają przed decyzją, która nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Czy powinniśmy pozwolić dzieciom korzystać z telefonu, by były na bieżąco z rówieśnikami? Czy może lepiej opóźnić ten moment, aby chronić je przed niebezpieczeństwami cyfrowego świata? Iga i Konrad Grzybowscy, małżonkowie od jedenastu lat i rodzice czwórki dzieci – Józia, Tereski, Tadzia i Gucia. Ewangelizatorzy, terapeuci, profilaktycy. Od wielu lat zaangażowani w posługę na rzecz rodzin. Prowadzą rekolekcje i warsztaty dla małżonków. Ich najważniejszym hasłem jest Bóg jest dobry.
Wiem, że to dużo od nas wymaga, takiego zaangażowania się z dzieciakami, żeby kreatywnie z nimi spędzać czas, ale ja widzę, że jak dajemy im jakiś telefon albo y, oglądają tablet, to ja po prostu nie jestem w stanie ich ogarnąć. Że po prostu te emocje, to wszystko, y, myślimy sobie, że a włączę im dziesięć minut bajki, żebym mogła zrobić, być sprawcza, zrobić jakieś różne rzeczy, a tak naprawdę mam wrażenie, że sobie strzelamy w kolano, bo jest bardzo ciężko ich później ogarnąć.
Mhm. Myślę, że to u nas się sprawdza, że przez cały tydzień nie ma bajki, tylko właśnie w weekend umawiamy się na jedną wspólną rodzinną bajkę, jakąś dłuższą, że to też tak Trochę robimy z tego nasz zwyczaj, tak? Że jak jest szkoła, jakie są obowiązki, to, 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 to nie ma ekranów, a w weekend jak jesteśmy w domu, to wtedy możemy coś wspólnie sobie obejrzeć, robimy popcorn, e, razem oglądamy. Myślę, że to jest fajne, bo no, ja też to zauważam. Ja po sobie widzę, że jak za dużo mam tych ekranów, to, to później ciężko mi się skoncentrować, a co dopiero małym dzieciom. E, Myślę, że to też znowu mamy dzieciaki w różnym wieku i też one inaczej do tego podchodzą. No nasz Józio to już bardzo chce, tak? I swój, mieć swój telefon i, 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 i mieć go cały czas, więc myślę, że to też dobry jest pomysł, że na razie go nie ma. Że trzecia klasa jeszcze nie ma swojego telefonu. Może od czwartej, ale to też wtedy nie smartfon, tylko po prostu taki zwykły, zwykły telefon z, z klawiszami. Na przykład widzę, jak dzieciaki wychodzą ze szkoły, jak odbieram dzieciaki, no to wszyscy biorą telefony z półek i tylko siedzą i przeglądają i patrzą. Więc widać, jak to, jaki to jest silny bodziec. Więc myślę, że, że na razie telefon nie. No i zobaczymy. Na razie to też jest fajne, że inne dzieciaki też z klasy mają to podobnie. Więc to też nie jest tak, że o, mamo, wszyscy tak mają, ja też tak chcę, tylko że jest kilku rodziców, którzy też tak razem rozmawiamy, są między rodzicami, jak to u nich jest w domu i to też się sprawdza właśnie, że, że w klasie też nie wszystkie dzieciaki mają telefon i mogą inaczej ten czas spędzić razem, a nie tylko z nosem w dole.
Ja też często nasze dzieci wnoszą, o mamo, nudzimy się, gdybyśmy mieli telefon, to by było inaczej. I tak mam wrażenie, że próbują nas trochę przeciągać. O zobacz mamo, przecież ty też y, masz telefon, coś tam sobie oglądasz, ale ja widzę po sobie, jak mi jest ciężko czasem nie wejść na kolejną rolkę, y, żeby nie przeglądać jakichś informacji, a tym bardziej myślę, że taki nasz Józio no jeszcze nie umiałby tak dobrze z tego skorzystać, ale cieszę się też, że w naszej szkole mm, jest ten program y, i, i po prostu też są ograniczenia, tak, że jednak dzieciaki nie mają telefonach na, telefonu na lekcji, bo widzę, że to też nie służy.
Mhm. Mhm.
Więc ja się z tego cieszę i myślę, że to też od nas rodziców dużo wymaga, nie?
Mhm.
Że dzieci też, ja mam wrażenie, że bardzo biorą z nas przykład, że jak widzą, mamo, bo ty jesteś w telefonie, czy mogę zagrać u ciebie, tak, albo mogę sobie znowu zainstalować jakąś nową grę.
Mhm. Mhm.
Ale też myślę, że od tej jakby cyfryzacji, od tych telefonów też nie obronimy naszych dzieci, że dobrze, żeby miały kontakt.
Mhm.
Mi się podoba to, co powiedziałeś, że e, okej, mogą mieć telefon, no ale właśnie nie smartfon, tak? Że ja też pamiętam, jak Józio przyszedł ze szkoły i powiedział, o mamo, wszyscy u mnie grają w Brawl Stars, a, a tylko ja nie, nie?
Mhm.
I to nie jest to, że my teraz w ogóle mu zabronimy, tak, tych gier, czy w ogóle dostępu do cyfryzacji, tylko żeby właśnie mieć trochę nad tym kontrolę.
Mhm.
Albo podoba mi się to, że ty z nim grasz, tak? W tą grę.
Tak, właśnie, że nie gra na telefonie, gdzie no może się schować i nie ma nad tym kontroli, tylko na przykład na komputerze razem gramy sobie w FIFA czy w inne gry i też y, jesteśmy, też jesteśmy w jego świecie, no bo to też jest coś, co go interesuje, co lubi, ale też przez to, że ja z nim spędzam czas i razem gramy, to też możemy porozmawiać, pogadać, ale no, że my jako rodzice bierzemy za was odpowiedzialność. No bo nie znam dziecka, które dałoby mu się telefon albo telewizor i nagle powiedziało, wstaje i samo włącza bajkę. Chyba naszym dzieciakom jeszcze się to nie zdarzyło, żeby powiedzieli, że już wystarczy.
Nie, nie, myślę, że to jest proces. <laughs> Ale ja też um, widzę, że coś, czego my jako rodzice nie pokażemy, to pokażą koledzy w szkole, nie? Że to my y, jesteśmy tymi pierwszymi trochę tak nauczycielami, którzy wprowadzamy dziecko, czy w świat właśnie jakiś bajek, to my wybieramy, jakie bajki ma obejrzeć, w co gra, czym się interesuje, nie? Jeśli my tego nie zrobimy, to ja mam trochę takie poczucie, że pokażą to na przykład koledzy w szkole, nie? I to jest większy trud, bo tak naprawdę nie wiemy, nie? Co rówieśnik przekaże naszym dzieciom.
Kiedy już zdecydujemy się, by nasze dziecko miało telefon, pojawia się kolejna kwestia. Czy kontrolować jego korzystanie? A jeśli tak, to w jaki sposób? Co zrobić, gdy dziecko zaczyna spędzać zbyt dużo czasu na mediach społecznościowych, grach komputerowych czy oglądaniu filmików w internecie?
Dużą odpowiedzialność e, za to, jak dziecko korzysta z telefonu, biorą rodzice.
Kiedy jest przekroczona granica? Na pewno wtedy, kiedy dziecko, mówiąc tutaj o tym małym dziecku, no bo no mówimy o małym dziecku, mm, nie jest w stanie na przykład właśnie zjeść posiłku bez telefonu.
Jakie mechanizmy kontrolne wprowadzić, by zapewnić dziecku odpowiednią równowagę między życiem offline a online? Z danych, które zebrała Fundacja Rozwoju Dzieci wynika, że czterdzieści osiem procent dzieci w Polsce korzysta z telefonu ponad dwie godziny dziennie, a dwadzieścia pięć procent młodzieży przyznaje, że zdarza im się korzystać z telefonu po godzinie dwudziestej drugiej, co może negatywnie wpływać na jakość snu i koncentrację w szkole. Duża część rodziców obawia się, że zbyt rygorystyczne podejście do kontroli może doprowadzić do buntu i utraty zaufania. Czy kontrolowanie korzystania z telefonu przez dzieci nie wprowadza do rodziny zbyt wiele napięć? A może jest to po prostu konieczność w dzisiejszym cyfrowym świecie? Monika i Marcin Gomułkowie, małżonkowie od dziesięciu lat, wychowują Adasia, Zuzię i Alicję. Monika jest prawniczką, studentką psychologii, Marcin politologiem. Są mediatorami, przedsiębiorcami, twórcami internetowymi. Autorzy projektu Początek Wieczności żyją pod Toruniem, prowadząc fundację i wydawnictwo.
Pamiętam, jak poruszyła mnie kiedyś takie świadectwo jednego ojca, który powiedział, że on nie używa komputera ani telefonu, dopóki dzieci nie pójdą spać. To było dobrych kilka lat temu i ja wtedy powiedziałem, wow. My używamy telefonów, te telefony są, nie chcę powiedzieć przedłużeniem naszej ręki, ale jednak jest to jakoś narzędzie naszej pracy również. Wiemy, że można się od telefonu, od ekranu uzależnić. Dość powiedzieć, że chociaż nie oglądamy dzisiaj telewizji, to ja osobiście, kiedy wejdę tylko do jakiegoś pomieszczenia, gdzie jest odpalony ekran, ten mój wzrok jak magnesem przyciągnięty, no ciężko się oderwać właśnie od tego ruchomego obrazka.
Z dziećmi podobnie. Szczególnie kiedy mają tych bodźców dostarczanych coraz więcej, a na ekranach im, nic im tego nie ogranicza. Znaczy tam się dzieje mnóstwo rzeczy i, i to rzeczywiście jest bardzo przyciągające. Powiedziałabym, że nasze dzieci Wiedzą, że dla nas telefon, ekran, komputer jest narzędziem pracy. Nigdy nie zmieniło się to w ich takim myśleniu, że, że próbują nas jakoś przekabacić, że one też by chciały korzystać, bo my korzystamy, tak? Wiedzą doskonale, że, że my używamy telefonu tylko dlatego, no z takich względów zawodowych. Myślę, że my mieliśmy takie założenia od początku, oboje, byliśmy w tym zgodni, żeby nasze dzieci jak najpóźniej dostały ekran. I no myślę, że nam się to udało, udaje na razie. Jest ta konsekwencja, mimo wielu podróży samochodem. To jest częste pytanie, które jest nam zadawane. Jak to jest możliwe, że tyle, robiąc tyle kilometrów, ostatnio podawałam nawet przykład naszego Eurotripa i podróży, gdzie zdarzało się, że były dni, że siedemset osiemset kilometrów robiliśmy dziennie. No i no nie, nie było chwili, tak, żeby nasze dzieci dostały telefon. Ostatnio nasi przyjaciele podzielili się no, taką sytuacją, że, że już w pierwszej klasie podstawówki, tak, pojawił się problem, gdzie na telefonie kolega pokazał treści, które są <laughs> zarezerwowane tylko dla dorosłych. I myślę sobie, i wow, w pierwszej klasie, ale w zasadzie dlaczego nas to dziwi jako dorosłych, tak? Skoro wiemy doskonale, jak łatwa jest dostępność już do tych różnych materiałów. Dzieci są bardzo inteligentne, one sobie doskonale zdają sprawę, jak, co można wpisać, co, jak znaleźć, jak wyszukać, szczególnie kiedy mają z tym do czynienia całkiem długo już, tak? Nie jest to dla nich coś, nie wiem, niemożliwego, żeby wyszukać pewne informacje i, i jest to dla mnie przerażające.
Ja myślę o ekranach też w takim kontekście ich użyteczności i tego, że, że, że dzieci będą używać ekranów. I żeby wprowadzać ich w ten świat, rodzic powinien wiedzieć, co się w nich kryje, to znaczy znać możliwości, ale też zagrożenia, ale skupimy się na możliwościach, czyli na przykład, no jeszcze, może jeszcze wcześniej, ale już za chwilę chciałbym wprowadzić Adasia w świat, no nie wiem, na przykład prostego montażu filmów albo prostego tworzenia, nie wiem, strony internetowej, również przy użyciu dzisiaj właśnie sztucznej inteligencji, czyli tata, który wie, co w trawie piszczy i nie, nie ucieka od tego, to znaczy wprowadza w ten świat, oczywiście w sposób nadzorowany, czyli jestem, jestem z dzieckiem i, i próbuję mu pokazać ten świat.
Mhm. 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 Tak.
Przecież komórkę można wykorzystywać też do bardzo dobrych celów. To nie jest tak, że oni w ogóle są tego pozbawieni. Po prostu my powinniśmy dobrze korzystać, w sensie nie, może nie tak jak Amisze, że po prostu zamkniemy to i schowamy w pudełku, że telefony nie istnieją, bo one istnieją.
Mhm.
Natomiast y, korzystamy z nich, to, jest, to są narzędzia, a potem z nich nie korzystamy. To znaczy dobrze by było, żeby tego czasu, w których nie korzystamy z telefonów, było o wiele więcej. To znaczy, żeby one faktycznie nie były y, takim właśnie przedłużeniem ręki. Powstaje pytanie, to kiedy? Skoro jeszcze nie, no to kiedy będzie ten odpowiedni moment? I przypomina mi się historia Steve'a Jobsa, który swoim dzieciom nie dał znanego na całym świecie popularnego urządzenia do korzystania z zasobów sieci internet, nie tylko do komunikacji. Po prostu nie pozwolił. I z tego co wiem, to menadżerowie z Doliny Krzemowej robią podobne rzeczy. W sensie wiedząc, jak, w jaki sposób działa, działają te urządzenia, w jaki sposób działają również media społecznościowe, no to, no to mądrze i roztropnie jest dać to właśnie w tym wieku, na przykład trzynaście lat.
Po podstawówkowym.
Po podstawówkowym powiedzmy. Zresztą w ogóle to jest taka granica ogólnoświatowo przyjęta. Nie możesz założyć sobie konta społecznościowego przed trzynastym rokiem życia.
Konta, tak.
No więc skoro...
Chociaż dzieci doskonale wiedzą, że można to obejść, tak? Bo wszystko zależy od tego, jaki rocznik wpiszemy.
Jasne. Ale słuchajcie, no skoro jesteśmy, yy, yy, skoro jesteśmy zachęceni do tego, żeby to konto powstało po trzynastym roku życia z jakichś przesłanek, no to skoro konto trzynasty rok życia, no to ekrany, telefony do trzynastego roku życia.
Tak.
Wiecie, to nie chodzi o to, że dać dziecku tylko patyk i butelkę, żeby się bawiło, ale w sumie dlaczego nie?
Wychowanie dziecka w dzisiejszych czasach, pełnych wyzwań cyfrowego świata, to ogromne zadanie. Bez wątpienia nie ma jednego uniwersalnego rozwiązania, które będzie pasować do każdej rodziny. Każdy rodzic stoi przed innym wyzwaniem i każda decyzja dotycząca technologii w życiu dziecka wymaga głębokiego namysłu. Choć nie mamy odpowiedzi na każde pytanie, możemy złożyć naszą troskę o dzieci w ręce Boga, prosząc Go o mądrość i siłę.
Panie Jezu, oddajemy Ci nasze rodziny, oddajemy Ci nasze dzieci, abyśmy dobrze spożytkowali czas, który jest nam dany, abyśmy mogli go wykorzystać na Twoją chwałę.
Panie, dziękujemy Ci za Twoją mądrość. Ta mądrość niech nas wspiera w tych wszystkich trudnych decyzjach dotyczących naszych dzieci. Udziel nam ze swojego ducha, abyśmy potrafili też świadczyć, nie tylko mówić, że czegoś nie wolno, że coś nie jest dobre, ale tak żyć.
Zapraszamy Cię, Duchu Święty, pokazuj nam też dobro, pokazuj nam potencjał, to jak możemy z tego dobrze i mądrze korzystać, żebyśmy potrafili to przekazać naszym dzieciom i mądrze ich w tym poprowadzić. Amen.
Amen.
Panie Boże, daj nam mądrość do tego, żebyśmy umieli mówić nie, żebyśmy wiedzieli, co jest dobre w danym momencie dla naszych dzieci. Daj nam mądrość do tego, żebyśmy nie ulegali temu, co jest na zewnątrz, ale funkcjonowali w zgodzie z tymi wartościami, które wyznajemy. I daj nam też siłę do kroczenia tą może niepopularną ścieżką. Przyjdź, Duchu Święty, i oświecaj nasze serca, żebyśmy wiedzieli, kiedy, gdzie, jak dawać naszym dzieciom dostęp do technologii.
Daj nam taką miłość, która jest ofiarna, która chce mieć czas dla naszych dzieci na tyle, że one nie muszą szukać ucieczki gdzie indziej. W imieniu Jezusa. Amen.
Amen.